Cześć, siemano, ja jestem Ghost, jest to kolejny odcinek kariery Huddersfield w FIFA dziewiętnaście. Do końca sezonu zostały dwa spotkania z Manchesterem United oraz Southampton. Żeby było ciekawiej, właśnie mamy tutaj Manchester na swoim grafiku, bardzo mocny zespół. Tabela wygląda następująco. Niby mamy teraz siedemnaste miejsce, ale przewaga, a raczej jej brak, skutkuje tym, że możemy równie dobrze spaść, bo Cardiff, Newcastle i Bournemouth będzie tutaj nas goniło zdecydowanie, bo oni też, też chcą się utrzymać. My do tego nie będziemy chcieli doprowadzić, bo pierwsze właśnie z dzisiejszego odcinku spotkanie mamy z Manchester United, który zajmuje drugie miejsce i on także walczy o mistrzostwo z Tottenhamem, bo Tottenham z kolei z kim tam walczy? Właśnie z ostatnią drużyną Artura Boruca, więc oni będą mieli pewnie lepsze warunki, żeby pokonać tą drużynę. Potem właśnie mamy drużynę Świętych, która jest czternaste miejsce i w zasadzie nic się tutaj nie powinno dla nich zmienić, ale też nie będą chcieli się poddać. Więc naszym celem jest wygranie choćby tutaj tego jednego spotkania, żeby uciec na trzydzieści sześć punktów. To jest nasz cel. Z Manchesterem oczywiście będzie trudniej, ale zaczynamy już od tego spotkania i oczywiście w tym spotkaniu też będziemy szukać tego zwycięstwa, ale będzie to znacznie trudniejsze. Zawodnicy wszyscy z podstawowego składu są wypoczęci, co mnie niezmiernie cieszy, więc odnośnie tego, że ten skład w miarę jakoś jest grywalny, więc zostawiamy tutaj tak jak jest z tyłu, tutaj nic, nic, nic już nie robimy. Dobra, zaczynamy to spotkanie z Manchesterem United. Dobrze, do końca. Eggestein do Hoga. Ten zaraz do Ramadana. Ten wypuszcza Diaguego. Diakhaby będzie miał sytuację, ale broni De Gea. Diakhaby tutaj fajnie zszedł w pole karne, uderzył. I De Gea musiał się fatygować po tą piłkę. Berger, teraz on z daleka oddaje te uderzenie niecelnie. Vasquez. Lekko, miękko. I teraz luz. Leciało to chyba w bramkę, dlatego też interweniował. Groźna sytuacja United. Po tym takim dośrodkowaniu i zbiciu tej piłki przez Lukaku do zawodnika. No ładnie tutaj broni. Pogba. Sanchez luz broni. Znów jego interwencja ratuje nam skórę i ponownie on. Lucas.
No i teraz bramka, no jestem niezadowolony, jak tutaj moja defensywa się zachowała. No Lukaku bez szału, on takich rzeczy nie potrafi, on jest ciężki i w ogóle mało zwrotny. Ale no jest źle, przegrywamy z Manchesterem, ale tutaj zamiast za Sanchezem chyba, czy kto to tam był? Nie, chyba Vasquez. Pójść do końca, to odpuścił obrońca, a z kolei Lukaku też nie dostał takiego krycia i biegł przed mojego obrońcę. No i teraz Luz chociaż interweniował ponownie, ale wpuścił. I teraz sytuacja dwa do zera po przerwie, no to jesteśmy w tragicznej sytuacji. Sanchez, no pewnie do Mourinho leci, co? Bo to Mourinho jest, czy kto to jest? O, Mourinho, no już takiego obrazka nie zobaczymy i chyba całe szczęście także dla United. No wjechali sobie po prostu między chyba piątką moich obrońców, zagrali sobie w takie, tego typowego dziadka i Alexis Sanchez, piękna bramka, dwa zero.
Number eleven, Anthony Martial.
Berge, teraz Kongolo, Kongolo, podanie będzie czy ostry kąt, co było zbyt ostry, zbyt ostry kąt, żeby coś tu zrobić. Lukaku. No i znów są w polu karnym trzy do zera po tym spotkaniu i oddalają się szanse na zrobienie czegokolwiek, czyli utrzymanie się w lidze angielskiej. Naprawdę poszedłem trochę do przodu, ale tyły zostały odkryte, no i tracę kolejną bramkę, tym razem strzelał Rashford. Ale teraz słupek znów drugi w tym spotkaniu, nawet spalonego nie było, czyli takie dwa gole już mogły być. Rashford. cztery zero. Już by mnie nie dobijali tutaj. Teoretycznie mogłem dwie bramki zdobyć, ale no teoretycznie ich nie zdobyłem i praktycznie zresztą. cztery do zera. No United idzie po mistrza, zobaczymy jeszcze tam jak Tottenham. No my niestety pewnie znów w strefie spadkowej się znajdziemy i zostanie ostatnie spotkanie ze Southampton, żeby coś tutaj wskórać. I koniec tego spotkania, jak mogliśmy się spodziewać, Manchester nam dokopał i zostaje nam ostatnie spotkanie. Dobra, więc sytuacja wygląda następująco. osiemnaste miejsce, jesteśmy w strefie spadkowej, musimy wygrać z drużyną świętych i liczyć na korzystne rezultaty innych spotkań, żeby nikt tutaj nam nie przeszkodził. Wszystko w naszych nogach.
E, gramy właśnie ze świętymi, e, na nich e, oczywiście najmocniejszy skład, formacja cztery pięć jeden ofensywnie. E, musimy tu zagrać ofensywnie, nie mamy czego bronić, musimy od razu iść do przodu. Nie chciałem dwóch napastników z racji tego, że potrzebuję jednego pomocnika z tyłu. Nie jesteśmy aż tak mocną drużyną, żeby grać chyba na dwóch napastników obecnie. Dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Krótkie rozegranie. Ksadas. I teraz mamy gola Berge chyba. Tak jest. jeden do zera na początku tego spotkania. Tak mamy grać, tak mamy grać w tym spotkaniu. Zdobywamy szybko gola i mamy szybko kontrolować te spotkanie i już nie odpuszczać im do końca, bo my mamy się utrzymać właśnie w lidze angielskiej. Krótkie rozegranie tego rzutu rożnego, dośrodkowanie Berge, on tutaj czołg normalnie w tym polu karnym i McCarthy bez szans. Teraz ładna piłka, będzie sytuacja bramkowa, no strzel to tak jest, dwa do zera, co się dzieje? Uciszamy stadion, Saint Mary Stadium dokładnie, bo tam się mieści siedziba, gdzie gra właśnie Southampton, ale X D S, super sytuacja, dwa do zera, jedziemy z nimi. Jeszcze myślałem, że to nie wykorzystam, ale fajnie tutaj zakręcił, piłka się dokręcała do bramki, to się liczy. Johnson. No i odpowiedź szybka, Luz idealnie wyczuł intencję strzelającego. Chcieli nam szybko tutaj odpowiedzieć, ale tutaj piłka zdecydowanie też sobie za łatwo przeszedł, przeszła przez te wszystkie linie obrony. Gabbiadini. I jest niestety gol kontaktowy dla, dla drużyny Świętych. Ta obrona to mnie tak denerwuje już. Tak sobie weszli jak masło w moje pole karne. Berge. Teraz jest więcej graczy Huddersfield. Eggestein biega w pole karne. Eggestein chyba sam to będzie kończył. Eggestein. Czemu nie z tej nogi co trzeba? Przecież tak się prosiło, żeby na ten dalszy słupek to uderzyć. Boczna siatka. Jakaby. Chciałem powiedzieć, że minął rywala, ale nie do końca. Dobre nawet rozegranie. Teraz Muni w polu karnym. Jeszcze się kiwa. Jest w polu karnym cały czas do końca. On sam cały czas do końca. Mógł to inaczej skończyć zdecydowanie. Durm. Jeszcze raz mocno. Bita piłka.
Ale teraz fajne uderzenie będzie, tak jest. trzy do jednego do przerwy. I Ksada zdobywa tą bramkę. Chyba będzie grało nam się spokojnie i zostaniemy w Premier League. Taką mam nadzieję, że te zwycięstwo da nam właśnie utrzymanie. Ale trochę lżej mi się już zrobiło po tym golu. Jeszcze druga połowa oczywiście została, ale Berge tutaj co on wypatrzył jak profesor, nie ma spalonego, wleciał sobie w pole karne. Mój zawodnik jak tylko chciał, jeszcze ładnie odwrócił się w drugą stronę, żeby zdobyć bramkę. Berge. Teraz jakby uderz to fajnie, tak jest, cztery do jednego. No chyba pokazujemy, że zasługujemy na obecność Premier League tym golem i całym spotkaniem. Cztery do jednego już prowadzimy. No chyba nic złego nie powinno nam się wydarzyć. Berge, asysta kolejna, ale też świetne uderzenie naszego pomocnika. Szef pole karne. No tutaj zbiera Armstrong, będzie chyba jego uderzenie i luz. Jeszcze broni, dobrze, nie stracimy kolejnej bramki. Na krótki słupek luz, dobra, skończymy to, już jest doliczony czas gry. Wyekspediuj tą piłkę jak najdalej stąd i sędzia niech kończy to spotkanie. Wygrywamy cztery do jednego i sądzę, że zostaliśmy, e, zostaliśmy w lidze angielskiej Premier League. Radość kibiców też naszych była widoczna, więc tak powinno być. Już przechodzimy do tego sprawdzenia, czy tak rzeczywiście się stało i uciekliśmy ze strefy spadkowej. W wyniku dobrych jak sto piętnaście milionów euro? Z jakiej paki to tutaj tak dużo? To naprawdę będziemy mogli hulać na transferach. Tutaj dobra, zawieszenie to tam kichać. I jesteśmy na szesnastym miejscu, więc zostajemy w Premier League. A spada Brighton, Cardiff City i Newcastle United. Z kolei ligę angielską wygrywa Tottenham. O, ciekawie. Więc najważniejsze, że my zostajemy i możemy od przyszłego sezonu budować ten zespół jeszcze lepszy, to znaczy w sensie, żeby był lepszy niż jest teraz, bo oczywiście teraz ledwo się utrzymaliśmy, ale musimy zrobić ciekawe transfery i mm, dobra, tutaj rzeczywiście było o budżecie transferowym. No.
Na najbliższy sezon. To od nowego sezonu taki będziemy mieć. Dobra. Ech, naprawdę zestresowałem się. Muszę wam powiedzieć, bo trudno się grało z tymi świętymi. Im tam już było wsioryba, jak wygrają czy przegrają, ale my walczyliśmy o życie. Może jeszcze garść na szybko jakiś statystyk. Oczywiście mam nadzieję, że wszyscy będą chcieli, żebym został w tym klubie i teraz walczył w Premier League już o jakieś cele. To oczywiście jeszcze czekam na wasze opinie. Najwięcej bramek Munie, Diakaby, Moj. To już słabo było. Naprawdę musimy popracować nad skutecznością, bo to nam nie wychodziło w tym sezonie. Oczywiście przejąłem w połowie sezonu i uratowałem ten zespół przed spadkiem z ligi. Dobrze, to będzie wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tumwi Ghost. Na razie, cześć.